Jest cała grupa schorzeń i one się nazywają choroby psychosomatyczne. Na nie tak trochę się patrzy z góry. Mówi się, że to takie trochę, trochę bzdury, że nerwy wpływają tak mocno na choroby. Jeżeli zagłębić się w psychosomatykę, to jest niesamowicie ciekawa nauka. Owszem, osoba, która nie jest w temacie, może się wydawać to bardzo dziwne. Na przykład ostatnio interesowałam się tematem haluksu. Wiecie, ta taka kostka na, na stopie, na dużym palcu, haluks. I my wiemy, że to może być i nieodpowiednie obuwie, i może być też, jeżeli nie, nieodpowiednio odżywiamy się, zbyt mocno zakwaszamy organizm, zbyt dużo różnych czynników się składa na to, że nam się wykrzywia ten duży palec. Natomiast psychosomatyka mówi o tym, że to znaczy, że albo idziesz nie w tym kierunku, idziesz nie tam, gdzie chcesz, albo nie idziesz tam, gdzie chcesz. I to owszem, to jest tak obszerny temat, w to się trzeba zagłębić i człowiek, no wiecie, kto w ogóle nie jest w temacie, nie wie, na czym to polega, no to mówi, co, palec mi boli, bo nie tam idę, no to głupoty, kostka mi rośnie, bo coś nie tak robię. No medycyna nasza tak niestety podchodzi, zamiast tego, żeby w to się zagłębić i może trochę prościej, w jakiś taki dostępny sposób ludziom to tłumaczyć, bo psychika ma ogromne znaczenie.